Witajcie, drodzy słuchacze, w odcinku Po prostu podcast. Dziś zabiorę Was w podróż, jakiej jeszcze nie było. Przez krainę lodu, ognia i duchów. Na wschodnich krańcach Syberii, tam gdzie kończą się drogi, a zaczyna bezkres tajgi, leży jezioro, które od tysięcy lat fascynuje i przeraża ludzi. To Bajkał, najstarsze i najgłębsze jezioro świata. To miejsce, o którym miejscowi mówią z szacunkiem, a czasem z lękiem. Bo Bajkał to nie zwykły zbiornik wody, to żywy organizm, oddech ziemi. Mówią, że jezioro czuje, że widzi, że pamięta wszystko, co się nad nim wydarzyło. Leży w południowej Syberii, między górami, pośrodku bezkresu. Ma 636 km długości, a jego głębokość sięga 1642 metry. To więcej niż wysokość niektórych gór. Ale jeszcze bardziej niezwykłe jest to, że Bajkał to najstarsze jezioro na Ziemi. Jego wiek szacuje się na 25 do 30 milionów lat. Żadne inne jezioro nie przetrwało tak długo. Z naukowego punktu widzenia to cud geologiczny. Żywy rozłam w skorupie ziemskiej, który wciąż się poszerza o kilka milimetrów rocznie. W jego wodach żyje ponad 2500 gatunków organizmów, z czego ponad 60% to gatunki endemiczne, nie występują nigdzie indziej. Najbardziej znana z nich to nerpa bajkalska, jedyna słodkowodna foka na świecie. Ale według miejscowych nie tylko zwierzęta zamieszkują głębiny. Legenda mówi, że Bajkał narodził się z gniewu ziemi. Dawno, dawno temu Syberia była spokojna i zielona, aż pewnego dnia ziemia zatrzęsła się tak, jakby obudził się sam duch podziemi. Niebo przybrało barwę krwi, a z rozstępu ziemi buchnęły płomienie. Lasy spłonęły w jednej nocy, wsie zniknęły w morzu ognia. Ludzie w panice padli na kolana i zaczęli błagać bogów, by ich ocalili. Bajgal, Bajgal, krzyczeli, co według legendy oznaczało ogniu, przestań. I wtedy ogień zgasł. Ziemia zatrzymała się, a w jej miejscu powstała głęboka, czarna przepaść. Z gór zaczęły spływać potoki lodowatej wody, wypełniając dolinę. Tak narodził się Bajkał. Z ognia i modlitwy, z bólu i nadziei. Nauka mówi inaczej. Bajkał powstał w wyniku rozłamu tektonicznego, który do dziś się pogłębia. To jakby ziemia oddychała, rozciągając się powoli, centymetr po centymetrze. Ale może obie wersje są prawdziwe?
Bo jeśli przyjrzeć się z góry, Bajkał wygląda jak ogromna rana w ziemi. Rana, która nigdy się nie goi. Do dziś na wyspie Olchon, uważanej za duchowe serce Bajkału, buriaccy szamani odprawiają rytuały. Biją w bębny, śpiewają pieśni przodków i ofiarowują duchom mleko, chleb oraz wstążki zawieszane na świętych drzewach. Wierzą, że w wodach jeziora mieszka Bajkał Ojciec, starzec z białą brodą, duch opiekuńczy Syberii. Nocą, kiedy wiatr huczy w górach, a tafla jeziora śpiewa, można, jak mówią, usłyszeć jego głos. To trzaski lodu i bulgotanie wody, albo oddech starca, który nigdy nie zasypia.
W buriackich legendach pojawia się też strażnik dna, ognisty smok. To on ma pilnować równowagi świata, a kiedy ludzie zapominają o duchach, smok się budzi. Wyłania się z dna jeziora, otoczony płomieniami i mgłą, a jego ryk słychać aż w górach. Mówi się, że co 120 lat smok otwiera oczy, a ziemia drży pod jego oddechem. Wtedy szamani wyruszają na Olchon, by złożyć ofiarę. Mleko, miód i futra soboli. Bo jeśli smok nie zostanie udobruchany, Bajkał zsyła burze, trzęsienia ziemi i fale, które połykają całe wsie. Naukowcy z uśmiechem twierdzą, że to tylko aktywność sejsmiczna. Ale miejscowi wiedzą swoje. Bo kiedy woda w Bajkale zaczyna bulgotać bez powodu, a ziemia drży jak pod kopytami koni, lepiej schować się i czekać, aż smok znów zaśnie. W folklorze Bajkał nie jest tylko jeziorem. To ojciec, król i strażnik. Miał setki synów, rzeki, które do niego wpadają, ale tylko jedną córkę, piękną Angarę. Bajkał trzymał ją w pałacu z lodu, otoczoną górami, by nikt jej nie skrzywdził. Ale Angara była ciekawa świata. Pewnego dnia mewy przyniosły jej wieść o młodym, przystojnym Jeniseju, który płynął przez dalekie stepy. Zakochała się w nim, choć nigdy go nie widziała. W noc przed ślubem, który Bajkał zaaranżował z inną rzeką, Angara uciekła. Rozbiła lodowe bramy pałacu i ruszyła ku północnym górom, by odnaleźć ukochanego. Wściekły Bajkał chwycił ogromny głaz i cisnął nim w stronę córki. Kamień zatrzymał się przy ujściu rzeki. Dziś znany jest jako skała szamańska. Do dziś stoi tam jak palec oskarżenia ojca skierowany ku córce.
Angara jednak dotarła do Jeniseju i połączyła z nim swoje wody, a Bajkał, pogrążony w żalu, płacze po niej do dziś. Jego łzy to wody jeziora. Dlatego z Bajkału wypływa tylko jedna rzeka, właśnie Angara. To jedna z najpiękniejszych legend Syberii, która pokazuje, że nawet w świecie duchów miłość potrafi pokonać wszystko, nawet gniew bogów. Ale Bajkał to nie tylko mit i magia, to także historia, mroczna i prawdziwa. W czasie rewolucji 1917 roku zaginęły carskie rezerwy złota, warte dziś miliardy dolarów. Przewożono je koleją bajkalską, by ukryć przed bolszewikami. Według jednej z wersji pociąg z kosztownościami został zaatakowany, a część ładunku spadła z torów prosto do jeziora. Inna mówi, że oficerowie sami zatopili skrzynię, by złoto nie wpadło w ręce wroga. Od tamtej pory nurkowie, poszukiwacze skarbów i wojsko próbują odnaleźć ślady ładunku. W 2009 roku rosyjscy badacze z batyskafów Mir rzeczywiście natrafili na metalowe skrzynie na głębokości ponad 1000 metrów. Nie zdołali ich jednak wydobyć. Dno Bajkału zachowuje się jak żywy organizm, zapadając się i pochłaniając wszystko, co spróbuje wydrzeć mu jego tajemnica.
To jedna z najbardziej znanych współczesnych legend. W latach 80. radzieccy nurkowie wojskowi zgłaszali obserwacje pływaków, istot o humanoidalnym kształcie, około 3 metrów wzrostu, z dużymi głowami i srebrzystą skórą. Podczas jednego z treningów na głębokości 50 metrów rzekomo otoczyła ich grupa takich stworzeń. Nurkowie próbowali je schwytać, ale wtedy powstał gwałtowny prąd, który wyrzucił ich na powierzchnię. Trzech zginęło. Oficjalny raport mówił o nagłej dekompresji, ale w bazach szeptano, to Bajkał ich nie wypuścił. Od tamtej pory rybacy i turyści wciąż donoszą o dziwnych zjawiskach, o sylwetkach pod lodem, o światłach z głębin, o cieniach, które pływają tam, gdzie nie powinno być niczego. Niektórzy twierdzą, że Bajkał to brama do innego wymiaru, do wewnętrznej ziemi, o której wspominają stare syberyjskie kroniki. Każdej zimy na powierzchni Bajkału pojawiają się tajemnicze kręgi na lodzie, czasem o średnicy nawet 4 kilometrów. Z kosmosu wyglądają jak ślady po lądowaniu statku kosmicznego. Naukowcy tłumaczą to prądami termicznymi i wiatrami, które krążą pod powierzchnią lodu. Ale dla wielu mieszkańców to znaki, przypomnienie, że jezioro żyje i że ktoś lub coś wciąż je obserwuje.
Bajkał słynie też z tak zwanego śpiewającego lodu. Gdy zima jest mroźna, powierzchnia jeziora pęka z hukiem, jęczy, piszczy i wydaje dźwięki jak muzyka z innego świata. To efekt naprężeń w zamarzniętej tafli, ale brzmi tak, jakby z głębin dobiegały głosy duchów. Kto raz to usłyszał, nigdy nie zapomni tego dźwięku. Mówi się, że gdzieś na środku jeziora znajduje się miejsce, którego dno spada w nieskończoność. Szamani nazywają je bezdenną otchłanią, miejscem, gdzie duchy schodzą do świata przodków. Niektórzy wierzą, że na dnie Bajkału znajduje się zatopione miasto, które istniało tysiące lat temu, zanim ziemia rozstąpiła się i woda je pochłonęła. Sonary niektórych ekspedycji faktycznie zarejestrowały dziwne, geometryczne struktury, zbyt regularne, by były dziełem natury. Oficjalnie to skały, nieoficjalnie ruiny zapomnianej cywilizacji.
Bajkał to nie jezioro, to świat sam w sobie.
Miejsce, gdzie nauka spotyka się z magią, a legenda z historią. To tu, wśród lodu i mgły, można poczuć, że ziemia wciąż jest żywa, że coś większego niż człowiek czuwa nad tym miejscem. Może duch, może smok, a może echo dawnych czasów, gdy bogowie chodzili po świecie. W 2025 roku, gdy turyści robią selfie na tafli lodu, a satelity przelatują nad Syberią, Bajkał pozostaje tajemniczy jak zawsze. Jego wody są czyste jak kryształ, ale im głębiej się zanurzasz, tym mniej wiesz, bo Bajkał nie zdradza swoich sekretów. On tylko pozwala ci ich dotknąć. Drodzy słuchacze, Bajkał to nie tylko jezioro. To żywa, pulsująca opowieść, w której smoki budzą burze, córki uciekają z kochankami, duchy wzywają spod lodu, a UFO podobno śledzi nas z głębin. To miejsce, które przypomina nam, że natura ma duszę. Starą, mądrą i nieśmiertelną. Więc jeśli kiedyś staniecie nad jego brzegiem, posłuchajcie. Może usłyszycie szum Angary, echo wołania Bajgal, albo coś, co wymyka się wszelkiemu wyjaśnieniu. Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Subskrybujcie po prostu podcast i dajcie łapkę w górę. Do usłyszenia. I pamiętajcie, nie nurkujcie sami.